Znowu bateria pada mi w telefonie. Gdzie ładowarka? Ostatnie 2%. Dzwoni później, telefon mi pada.
Wina Tuska, a ładowarki nie ma w pudełku.
Masz powerbanka?
Wina Tuska.
Tragedia. Gdzie ładowarka?
Masz powerbanka?
Masz powerbanka? Ostatnie 2%.
Powerbanka?
W ostatnich latach rynek smartfonów nie ma łatwo. Nie chodzi już tylko o podwyżki cen, wysokie marże, odtwórczość czy nasycenie poszczególnych segmentów cenowych. Producenci sami zaczynają rzucać sobie kłody pod nogi, chociażby przez zapoczątkowany przez Apple trend niedodawania do pudełek ładowarek. Bo wiecie, ekologia. Niestety brak kosteczki w pudełku stał się już nie tylko akceptowalny, a stał się standardem. Jeżeli takowa kosteczka jest już dodawana do telefonu, to jest spoko. Kiedy jest dodawana mocna, to smartfon jest kocurem. A kiedy w pudełku masz ładowarkę, dzięki której naładujesz telefon od 0 do 100% w 15 minut, to wówczas nazywasz się realme GT Neo 3. Zapraszam na szybką recenzję jednego z najszybciej ładujących się smartfonów na świecie. Realme GT Neo 3 to następca zaprezentowanego w zeszłym roku modelu 2 i choć są elementy, które dzieli ze starszym bratem, tak mam wrażenie, że chwilami to zupełnie inny telefon. Ale od początku. Konstrukcja raczej znana, bardzo charakterystyczna dla producenta. Krzykliwy tył, trzy obiektywy, głośniki stereo, z frontu 6,7 calowa tafla szkła, pokryta Gorilla Glass 5. No wszystko jest na miejscu poza brakiem certyfikatów wodoszczelności, czy to IP67 czy IP68 oraz ładowania indukcyjnego. Ekran AMOLED z adaptacyjną częstotliwością odświeżania 120 Hz, wymuszane 120 lub standardowe 60. Rozdzielczość przyzwoita na poziomie około 400 ppi, świetne kolory, dobre kąty widzenia, niezła jasność i mimo iż nie jest to LTPO, tak nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń, jeżeli chodzi o wyświetlacz. Te jednak myślałem, że będę mieć w przypadku wydajności, wszak w praktyce to flagowiec bez Snapdragona. No i tutaj zaczyna się mała rewolucja na rynku. Jeszcze parę lat temu wszyscy na czele ze mną cisnęliśmy bekę z nadmiernego przegrzewania się Exynosów. No i w ostatnim czasie duża część modeli ze Snapdragonem 888 lub 8 generacji pierwszej zaczęła borykać się z tym samym problemem. Nie powiem, że każdy model, ale testowana przeze mnie stanowcza większość. Dlatego tegoroczny Dimensity 8100 wykonany w procesie technologicznym 5 nanometrów był dla mnie zagadką. No i kurde, czy ja wiem? Słabe mediateki to już chyba przeszłość. Swoje się już z niego wyśmieliśmy, a tu proszę. Po kilkutygodniowych testach GT Neo 3 stwierdzam, że o zgrozo korzystało mi się lepiej z tego telefonu niż z większości flagowców działających na ostatnich Exynosach. Poważnie, super wydajność, niezależnie czy mówimy o CPU czy GPU, w miarę niskie temperatury, throttling niemalże niezauważalny w porównaniu do konkurencji. Mało tego, GT Neo 3 ma możliwość włączenia opcji tryb GT, który w teorii powinien przyspieszyć telefon. A jak wygląda to w praktyce? Zrobiłem testy w Geekbenchu przy włączonym i wyłączonym trybie. Tak to się prezentuje.
Jak widać, zmian w CPU nie było żadnych, tak na konto GPU dodatkowe cyferki wpadły. Ogólnie jeżeli chodzi o wydajność i satysfakcję z działania, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. Nawet uwzględniając Androida 12 i nakładkę Realme UI wersji 3.0, której jakimś ogromnym fanem nie jestem. Ta, można powiedzieć tylko tyle, że nie jest zła. Tak samo jak nie jest zły skaner odcisków palców. Ten działa niemalże bezbłędnie, szybko, sprawnie. W razie czego mamy też możliwość włączenia skaneru twarzy, choć zaznaczam, że jest to skaner 2D, więc jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, można byłoby polemizować. Telefon jest dostępny w dwóch wersjach, 8 i 12 GB RAM. Obydwie wersje posiadają podstawę w wysokości 256 GB pamięci UFS 3.1, zatem jest szybko jak na flagowca przystało. Zanim jednak przejdziemy do aparatu, chciałbym poruszyć temat tego kosmicznego ładowania. Jejku, jak ja na coś takiego czekałem. Od lat powtarzałem to jak mantrę. Bateria w telefonach to główny problem do naprawy, zatem A. Albo dążymy do jak najmniejszego poboru mocy przy procesorach. Najczęściej wygląda to tak, że im niższy proces wytwarzania, tym lepsza żywotność. B. Albo pchamy ogromne ogniwa w pokroju Galaxy M51, albo C. Ładujemy tak szybko, jak fabryka dała. GT Neo 3 uderza niewątpliwie w punkt trzeci oraz pierwszy. Ogniwo o pojemności 4500 mAh w połączeniu z 5-nanometrowym procesorem pozwala nam wykręcić solidne, powtarzalne 6-6,5 godziny SOT. Nie jest to wynik ani zły, ani dobry, jest przyzwoity. Jednak mi absolutnie to totalnie nie przeszkadza. Wychodzę z założenia, że większość z nas, niezależnie od tego, czy chodzi do szkoły, na studia, pracuje fizycznie czy w biurze, znajdzie te 15 minut na naładowanie smartfona. I nie na doładowanie o te 30, 50 czy 80%, a naładowanie od totalnie rozładowanego urządzenia do 100%. Od 0 do 5% zrobimy to w coś około 5 minut. W chwili obecnej, biorąc pod uwagę cenę tego urządzenia, dla mnie jest to totalny game changer, który zmienia rynek smartfonów. Wystarczy mieć gniazdko zasilające, dołączoną ładowarkę z pudełka i problemy z baterią same się rozwiązują. Jestem też świadomy, że malkontenci mogą narzekać na większe nagrzewanie się podczas ładowania. No, co ja mogę powiedzieć? Coś za coś. Albo ładujesz smartfon 1,5-2 godziny, gdzie aż się tak nie nagrzewa, albo ładujesz go w 15 minut przy zwiększonej temperaturze. Przez te 15 minut nie musisz używać w ogóle telefonu. Kilkuminutowy detoks od smartfona raczej źle nam nie zrobi. A jak będzie wyglądać żywotność ogniwa? Nie wiem. Na to będzie trzeba poczekać na długoterminowe testy, ale skoro producent wprowadził to rozwiązanie do sprzedaży, daje pełną gwarancję, to ja osobiście bym się totalnie tym nie przejmował i korzystał z urządzenia tak jak korzystam z każdego telefonu. Z jednej strony nie ukrywam, jaram się szybkością tego ładowania, z drugiej strony jestem aż onieśmielony i wiem, że są producenci, którzy już wypuszczali szybsze sposoby ładowania, jednak w tym elemencie szybkość ładowania jest zależna nie tylko od ładowarki, ale i wielkości ogniwa. Wiadomo, im większa bateria, tym dłużej będziemy ładować smartfon. Tutaj 150 W i 4500 mAh moim zdaniem to złoty środek dobrego, przyzwoitego czasu pracy na baterii i piekielnie szybkiego ładowania. Dla mnie sztos. A czy sztos jest także aparat? I tak, I nie. W urządzeniu mamy trzy obiektywy. Pierwszy główny 50-megapikselowy z przysłoną f1.9 z optyczną stabilizacją obrazu i tutaj faktycznie zdjęcia wyglądają bardzo dobrze, które może nie konkurują na tle ze smartfonami za 5-6 tysięcy złotych plus, ale na pewno w granicach 3000 złotych nie ma się czego wstydzić, jest naprawdę solidnie. Natomiast jeżeli chodzi o obiektyw ultra szeroki 8-megapikselowy o kącie widzenia 120 stopni, jest co najwyżej ok. No i mam wrażenie, że jedynym największym mankamentem tego smartfona jako całość to brak teleobiektywu. Zamiast teleobiektywu mamy 2-megapikselowy pierd makro. Telefon rzecz jasna rejestruje także filmy w maksymalnej rozdzielczości 4K przy 30 oraz 60 klatkach. Aparat do selfie 16 megapikseli jest akceptowalnie. Zatem podsumowując, jeżeli chodzi o realme GT Neo 3, to smartfon aspirujący do bycia pełnoprawnym flagowcem z cięciami w pokroju braku certyfikatu wodoszczelności, ładowania indukcyjnego czy braku teleobiektywu. Natomiast są w tym urządzeniu cechy niesamowicie dobre, takie jak świetny ekran AMOLEDowy 120 Hz, szybka pamięć UFS 3.1 w podstawie aż 256 GB, nowy, naprawdę szybki procesor MediaTek Dimensity 8100, dobry skaner odcisków palców, głośniki stereo oraz bezkonkurencyjna szybkość ładowania w tym segmencie cenowym. Główny aparat dobry. Cena? Tak jak wspominałem, około 3000 zł za podstawę. Jeżeli nie przeszkadza Ci brak ładowania indukcyjnego, który nadrabiasz sobie szybkością ładowania, oraz brak teleobiektywu, moim zdaniem nie naciągane w pełni zasłużone 8 na 10. Po raz kolejny Realme pokazuje, że chce i powoli zaczyna być drugim Xiaomi. Nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Brawo, tego ludzie potrzebują. A jak Wam podoba się nowy realme GT Neo 3? Spoko, nie spoko? Sekcja komentarzy należy do Was. Jeżeli materiał okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. Widzimy się za dzień lub dwa. Kłaniam się nisko, miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!